Bardzo lubimy, drodzy Państwo, być na pierwszym miejscu, bo przecież kto nie lubi zwyciężać. Ale czasem to pierwsze miejsce nie przynosi nam chluby i tak jest w tym właśnie wypadku.
Mówimy o kredytach, kredytach hipotecznych, bo tak się okazuje, że jeśli chodzi o Unię Europejską, no to mamy
Najdroższe. Jesteśmy najdrożsi.
najdroższe kredyty hipoteczne. No, jak to się stało? Jak do tego doszło i co się kryje w tych kredytach hipotecznych, że akurat u nas, w Polsce, one są najdroższe?
Marcin Szołajski, radca prawny. Dzień dobry. I Paweł Majewicz, ekonomista, ekspert finansowy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
No, powodów do zadowolenia nie mamy, szczególnie młodzi ludzie, dla których kredyt jest jedyną szansą, żeby mieć swoje lokum, nawet to nieduże. Cóż takiego się dzieje, że kredyty w Polsce bywają nawet dwukrotnie wyższe niż te w strefie euro?
Przede wszystkim głównym powodem tego, że mamy prawie najwyższe oprocentowanie w Europie, bo tylko w Serbii jest wyższe oprocentowanie, tam jest 11,5%, a poza Serbią mamy najwyżej oprocentowane kredyty w całej Europie niestety. Głównym powodem jest to, że mamy bardzo wysokie stopy procentowe. Od października 2023 roku, kiedy Rada Polityki Pieniężnej pozostawiła stopy procentowe na poziomie 5,75%, czyli dosyć wysoko, bo w strefie euro mamy w okolicach 3,5%, plus marża banku w okolicach 2-2,5%, to daje nam oprocentowanie w okolicach 8, a nawet 9%. No, cel inflacyjny narodowego, no właśnie, 7,91, ale często bywa to w granicach 8, 8,5, nawet 9%.
Średnia to 7,91?
Jeżeli mamy wkład własny w wysokości na przykład 10%, ten kredyt hipoteczny jest wtedy o wiele droższy, aniżeli mielibyśmy wkład własny w wysokości 20%.
A wkład musimy mieć, tak? Bo takie są też warunki, że coraz trudniej jest w ogóle zdobyć kredyt, bo i zdolność kredytowa, i ten wkład własny też jest ograniczeniem u nas.
I forma zatrudnienia też.
Zgadza.
To prawda.
No i też musimy pamiętać o tym, że aby otrzymać kredyt hipoteczny, musimy mieć dobrą historię kredytową, co jest bardzo, bardzo istotne. Jeżeli posiadamy karty kredytowe czy limity w kontach, to pamiętajmy o tym, czy jakieś pożyczki gotówkowe, żeby nie mieć opóźnień w spłatach tych zobowiązań powyżej 30 dni, bo nawet jedno, dwa opóźnienia w spłacie pożyczki, nawet takiej powiedzmy na raty zero powyżej 30 dni, może nas zdyskwalifikować w uzyskaniu kredytu hipotecznego, ponieważ banki analizują raporty z Biura Informacji Kredytowej i stajemy się w tym przypadku nierzetelnym kredytobiorcą.
To jest bardzo istotne.
Bardzo żałuję. Bardzo istotne. Świat finansów to nie jest mój konik. Beaty chyba też nie, tak się składa. I myślę, że większości z nas absolutnie także.
Ale raty kredytu spłacam, więc staje się konikiem siłą rzeczy.
Wszyscy, każdego z nas to dotyka. Ale jak słyszymy o stopach procentowych, Rady Polityki Pieniężnej, o marżach, o oprocentowaniach, no to my nie za bardzo wiemy, o co chodzi. Ale jeśli panowie nam teraz powiedzą, co zrobić, aby ten kredyt był niższy, czy my możemy z bankami negocjować umowę i to wcale nie musi być 7,91?
Oczywiście, że tak. Można negocjować z bankiem, próbować przekonać do lepszych warunków, można negocjować marżę, bo to jest główny element, który podlega negocjacjom.
Marża, czyli
Czyli to, co bank zarabia ponad WIBOR, czyli ponad ten wskaźnik, który jest ustalany przez indeks GPW.
to jest nienegocjowalne.
Wskaźnik jest nienegocjowalny, ale polskie sądy zaczynają go kwestionować. Warto podkreślić, że mamy w Polsce już wyrok Sądu Okręgowego we Wrocławiu, który jest prawomocny i który unieważnił właśnie kredyt złotówkowy oparty właśnie o wskaźnik WIBOR. Co znaczy, że sądy mają poważne wątpliwości, czy ten wskaźnik był legalny, czy można było.
No ale to są indywidualne postępowania, prawda?
To są indywidualne postępowania, ale warto podkreślić, że na przykład Sąd Okręgowy w Częstochowie zadał już pytanie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy właśnie umowy oparte o WIBOR są umowami legalnymi w Polsce.
Właśnie.
Czy można by czasami te umowy również unieważniać? Dlaczego? No dlatego, że właśnie zawierają klauzule niedozwolone. Podobnie jak kredyty frankowe, tak kredyty złotówkowe oparte o WIBOR zawierają klauzule niedozwolone i Sąd Okręgowy w Częstochowie zadał pytanie do tego Trybunału w Luksemburgu, czy tak naprawdę nie można by unieważnić tych umów.
A Trybunał, wiadomo, że w sprawie franków miał decydujący głos, bo wyroki się po prostu po tym orzeczeniu zmieniły, zaczęły zapadać zupełnie inaczej.
Dokładnie tak.
Kiedy my możemy negocjować z bankiem? Na etapie starania się o kredyt, czy wtedy, kiedy już ten kredyt mamy?
Nie no, oczywiście, że w momencie, kiedy składamy wniosek kredytowy, gdzie próbujemy przekonać, że jesteśmy wiarygodnym kredytobiorcą i wtedy mówimy do banku, drogi banku, mamy takie zabezpieczenia, prosimy o to, żeby bank zaproponował nam lepszą marżę. No i to jest warunek, który możemy negocjować i próbować ustalić.
Marża to jest ten stały koszt kredytu, który jest w każdej racie ukryty, ale banki też pobierają prowizję przy udzieleniu kredytu. Czy tu, jeśli dobrze będziemy twardo negocjować, to mogą z tego zrezygnować?
Mogą z tego zrezygnować dobre banki, te duże, znane, ale też nie tylko, bo Patrzmy również na te mniejsze banki, na przykład banki spółdzielcze, bardzo często nie pobierają właśnie prowizji za udzielenie kredytu i nie musimy w ogóle tej opłaty negocjować. Oczywiście warto przede wszystkim porównywać oferty wielu banków. To nie jest tak, że mając konto w jednym banku od 10 czy 15 lat, tam będziemy mieli najlepszą ofertę.
Nie trzeba dochowywać wierności.
Banki tak, banki szczególnie <laughs> mają lepsze promocje kredytowe dla nowych kredytobiorców, bo trudniej jest pozyskać nową osobę do banku, aniżeli zatrzymać no, obecnego, powiedzmy, kredytobiorcę czy klienta banku. Natomiast też mamy opłatę za wcześniejszą spłatę kredytu i tutaj tą opłatę możemy również negocjować, bo zgodnie z ustawą o kredytach hipotecznych ta opłata to maksymalnie, która może być pobierana przez bank, wynosi 3% kwoty kredytu, ale tylko do 3 lat od dnia uruchomienia kredytu.
O właśnie.
Ale wiele banków rezygnuje z tej opłaty za wcześniejszą spłatę już od momentu podpisania umowy kredytowej albo umożliwia wcześniejszą spłatę kredytu od razu bez prowizji, a całkowitą spłatę, czyli jeżeli chcielibyśmy na przykład sprzedać mieszkanie z kredytem, czyli nowa osoba spłaca nam kredyt, jeżeli kupujący również zaciąga kredyt na kupno tego mieszkania od nas w kredycie, to ta opłata będzie naliczona te 3%. Również często składową promocji nowych ofert kredytu hipotecznego jest również są tak zwane produkty dodatkowe, jak ubezpieczenie na życie, czy karta kredytowa, czy konieczność przelewania wynagrodzenia do banku.
Jakichś stałych środków wtedy to oprocentowanie może być niższe albo można
Na przykład wynagrodzenia, tak, z
No, bo trzeba konto też założyć.
dojść do rezygnacji z prowizji.
umowy o pracę i tutaj również możemy te parametry negocjować.
Mhm.
Dobrze jest skontaktować się z doradcą kredytowym, który ma w swojej ofercie wiele banków, ma przegląd wielu ofert. Samemu trudno jest wybrać ten najlepszy bank, bo szczególnie banki, gdzie właśnie mamy nieco większy wkład własny, na przykład 20%, bo minimalny to jest wymagany 10%, szybciej i łatwiej negocjują z nami parametry właśnie tego kredytu.
Czekamy zatem, aż te stopy procentowe się obniżą, choć nie wiemy kiedy i raczej nie prędko. Ale jeszcze takie krótkie pytanie na koniec. Czy my możemy wziąć kredyt w banku w innym kraju Unii Europejskiej, skoro tam jest tańszy?
Możemy wziąć, ale nie zakupimy w ten sposób nieruchomości w Polsce.
Mieszkania tu.
Możemy wziąć na przykład kredyt sobie w Hiszpanii, kupić sobie apartament w słonecznej Hiszpanii i tam możemy wziąć kredyt właśnie na przykład w walucie euro, który jest o wiele niżej oprocentowany jak kredyt hipoteczny w Polsce.
Myśmy przylatywali sobie z Hiszpanii. Dlaczego nie? Marcin Szołajski, Paweł Majewicz. Dziękujemy panom serdecznie za
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
to spotkanie. Teraz się przeniesiemy tam, gdzie jest bardzo, bardzo zielono i smacznie.
Tak. Było.